Dzień dobry. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze, bo u mnie tak sobie jest przepięknie. Zaraz sobie zjem śniadanko, zostawiłem sobie jeszcze drożdżówkę na rano. Poglądam sobie trochę widoku. Troszkę się poruszam z rana, uspokoję umysł. Generalnie cudowne miejsce, jakbyście kiedyś się wybierali do Niemiec. E, bardzo fajne, małe miasteczko. Jeszcze nie byłem wszędzie, nie ma tu zbyt wielu atrakcji, ale żeby zobaczyć to miejsce, gdzie jestem teraz, naprawdę warto. Tu jest z drugiej strony to miasteczko w, w takiej dolinie. No co ja wam będę pokazywać? No jest cudownie, no to jest zameczek. Nie będę tam łaził, wszystkiego wam pokazywał. Będziecie chcieli, to sobie zobaczycie, kiedyś przyjedziecie. A i jeszcze jedno, ktoś mógłby pomyśleć, zastanowić się, czy, albo powiedzieć sobie, czy jakby <laughs> jest pojebany, że czy on się nie bał spać w lesie, czy tam, nie wiem, na zamku na górze w nocy sam. I powiem wam tak, co chwilę słyszałem jakieś dźwięki, że ktoś gdzieś przychodzi, jakieś zwierzę, czy cokolwiek takiego. I oczywiście, że się bałem. Każdy czuje strach w jakiejś nowej sytuacji, ale to nie chodzi o to, żeby uciekać od tego strachu i mówić, wmawiać sobie, że nie, nie boję się, wszystko jest dobrze. Po prostu ktoś mi kiedyś powiedział bardzo piękną rzecz. Jak się boisz, przede wszystkim nie utożsamiaj się z tą emocją. Weź ten strach, który czujesz, weź go ze sobą jak takiego ziomka. Powiedz mu, chodź, zobaczymy, co takiego strasznego tam jest, co się dzieje. Możecie się zabezpieczyć, yy, mieć coś przy sobie do obrony i tak dalej, ale tak naprawdę nic się nie dzieje. Jest bardziej niebezpiecznie jest w mieście, na ulicy, jak idziecie z telefonem na pasach, niż w takim miejscu, gdzie po prostu jest cudownie, jest natura i to jest na takiej wysokości, że i tak kurwa nikomu by się tu nie chciało <laughs> wchodzić, żeby cokolwiek zrobić, a zwierzęta od was uciekają, bo to wy jesteście tutaj zagrożeniem teoretycznie dla nich, tak? Nie chodzi o to, że zabijacie je, tylko chodzi o to, że zwierzęta zawsze się nas bardziej boją niż my ich. Jedyne co, to bronią się albo swojego terytorium.
Kojarzycie pewnie, jak się mówi e, na kogoś, kto jest taki trochę dziwny, odbiega od normy. Mówi się gdzieś tam przy rodzinnym stole na przykład, no on ma swój świat, wiecie, on ma swój świat, że jest jakiś, coś jest z nim nie tak jest, nie? Pomyślałem sobie, że faktycznie tacy ludzie inni mają swój świat, a ludzie normalni mają świat pożyczony od wszystkich innych, od normy, od linijki. Tak, żeby nikt się nie przyjebał. Tak, żeby wszystko było w porządku. Zostawiam was z tą myślą i idę w swój świat. Jeszcze może pokażę wam trochę zamku. Tutaj już panowie robią coś. Tu po niemiecku jest, nie mam pojęcia co. Pewnie, że ruiny i że grozi zawaleniem. Ale tam chłopaki pracują, więc nie będę im przeszkadzał. Yy... Albo będę. No i tak sobie pracują. Renowację robią. Tu jest jakaś druga część, którą wczoraj szedłem. Która wczoraj wyglądała strasznie. Wczoraj się musiałem zmierzyć z kilkoma moimi... O kurwa. Z kilkoma moimi traumami. Między innymi właśnie przebywanie w ciemności i takie miejsca opuszczone. Ale wziąłem tego ziomka ze sobą, stracha, i było fajnie. No tak wygląda. Tu jakieś komnaty. O. Tu okiennica. Piękny widok. Fotkę strzelę. Okiennice. Okiennica. Wiecie, czemu okna nie miała okiennica? Żeby panna księciu mogła pokazać cyca. O, mamy basen, na którym wczoraj byłem.
Zastanawiam się, czy tam nie pójść jeszcze dzisiaj, żeby troszkę się wykąpać, ale cztery euraski i chyba nie potrzebuję tak naprawdę, więc ruszam dalej, ale cudownie tam było. Cudownie. Nie wiem, co się dzieje, ale wczoraj wracałem sobie takimi ścieżkami ładnymi jak tutaj. O, mamy takie coś i tu z przodu. A wczoraj G P S mnie poprowadził przez las do tego zamku ścieżkami, których tak naprawdę fizycznie nie było. Jakieś tak, pod tak dużym nachyleniem wejścia, których nawet na Runmageddonie nie widziałem. I miałem takie momenty, że myślałem, że <laughs> noga mi się osunie, ale były jakieś gałęzie, żeby się czegoś chwycić. I cieszę się, że to drogą mnie posłał, a nie tą. Byłoby dosyć nudno. A tam naprawdę było czuć zew takiej przygody i takiego wyzwania i to było zajebiste. Ale nie wiem, jakim cudem ja tej drogi nie znalazłem wczoraj. No lepiej sobie tak schodzić, niż tak wchodzić. Könnte ich bitte Leitungswasser haben? Czy mógłbym prosić wodę z kranu? Piękny język. Dużo osób mówi, chciałbym, żeby wróciło wojsko, bo wtedy jakoś człowiek był taki bardziej męski, albo nauczył się życia. A ja powiem wam tak. Wojsko nauczy was subordynacji i bycia posłusznym, i bycia jebanym i znania swojego miejsca. A podróż nauczy was, jak sobie poradzić w każdej sytuacji. Jak nie tylko kurwa ścielić łóżko, tylko jak codziennie złożyć namiot, tak żeby spakować go z powrotem. Jak znaleźć sobie jedzenie, jak znaleźć sobie nawet karton, żeby na nim napisać, gdzie pojechać. To jest nauka życia i radzenia sobie, a nie kurwa stanie w szeregu i słuchanie rozkazów jakiegoś kurwa trepa. Pozdrowienia dla wszystkich normalnych trepów, co ogarniają. Patryczek Turzyński, mój stary dobry ziomeczek, mam nadzieję, że u ciebie wszystko w porządku. Nie mam nic do wojska, mam tylko do ich starych systemów i to, jak działały, i to, jak na przykład kazali ludziom czyścić podłogę szczoteczką. Osobiście tego nigdy nie widziałem, ale wiem, że rzeczy gorsze się działy, więc nikomu nie życzę, żeby trafił do tego rodzaju wojska. I w ogóle to jest tak. Wszyscy nas uczą, jak zdobyć pieniądze, jak zdobyć wymarzoną kobietę, jak mieć wymarzony samochód, jak mieć uznanie wśród rówieśników, jak być szczęśliwym według ich wzorca. A co wy na to, żeby zacząć uczyć się tego, co to znaczy być sobą? Żeby uczyć się, jak odnaleźć własną drogę i to, co lubię robić i jak powinienem żyć, żeby być szczęśliwym, a nie co mieć, żeby ludzie mnie uznawali. To jest prawdziwa wiedza potrzebna każdemu.
A nie jakieś szablony, jakieś szkolenia na jedno kopyto, jakieś szkolenia z Tindera, jak napisać do lasek, żeby ci odpisała. No kurwa. Czy tylko ja widzę w tym jakiś absurd w ogóle niepojęty? Kobiety się nie zdobywa taktyką, kurwa. To nie jest, to nie jest egzamin, na który się ściąga. To jest prawdziwa osoba emanująca swoją energią własną i albo się dostroicie do tej energii, spędzicie, nie wiem, noc, dzień, rok, całe życie, albo nie, a nie ty sobie manipulujesz nią i za chwilę się wszyscy dziwią, o rozwód, o napierdalają, o jej nie kocha w ogóle, a przez rok byli szczęśliwi, bo się dymali i to wszystko. Think! Zobacz, Gary, co znalazłem. Pamiętacie, jak mówiłem wam o tej kobiecie przemiłej z basenu, co pomogła mi we wszystkim tam? Dzisiaj czekałem na stopa do Stuttgartu i nie mogłem nic złapać bardzo długo i zastanawiałem się, co się dzieje, co się dzieje, aż stało się to, że spotkałem ją znowu w tym samym miejscu, na którym czekałem na stopa i okazało się, że jechała do Stuttgartu. No przepiękna rzecz, znowu sobie porozmawialiśmy pięknie. Nie wiem, ja już po prostu nie myślę, ja po prostu już robię. To jest w ogóle, ja nie mam, nie mam żadnej mocy sprawczej tutaj. To się po prostu wszystko samo dzieje. Idę do sklepu i spróbuję dostać się do Francji w jakiś sposób. W momencie, gdy przestałem to nagrywać i się z nią żegnałem, to wręczyła mi chyba trzydzieści euro i taką nabitkę. Nie wiem, co to jest, ale tam są jakieś drobniaki, chyba, chyba eurasy, sporo ich tu jest. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć euro. Yy, oczywiście, że nie odmówiłem. Najwidoczniej poczuła, że chce mi pomóc i zgodziłem się na to. Życie jest piękne. Co, co mam wam powiedzieć? Piękne jest życie, no. Idę w jakiegoś ludzika sobie kupię, nie? Zaraz po tym, jak wszedłem do sklepu, żeby kupić sobie coś do picia, to podszedł do mnie właśnie taki starszy, fajny pan, który okazało się, że też dużo podróżował w życiu i jego synowie też. Zapytał mnie, gdzie jadę i tak dalej. I zawiózł mnie na taką stację, która jest najbliżej do autostrady, która ma prowadzić mnie w kierunku Francji. Więc jak najbardziej wszystko się zgadza. A teraz próba dalszego stopa. Od jakiegoś czasu stoję na tej stacji, co mnie wyrzucił ten starszy człowiek. Trochę poszedłem dalej pod y, wylotówkę i długo nic nie mogę złapać i przed chwilą podjechały do mnie dwie panie, prawdopodobnie gdzieś tam z Arabii, ale nie jestem pewien, po prostu miały chusty takie, wiadomo o co chodzi. Zapytały, czy, czy gdzie mnie podwieźć, nie jechały w tą samą stronę i nagle mnie wróciły i zapytały, czy chcę pieniądze i, i dały mi dwadzieścia euro. Why not? Mm, więc tak, podjechało sporo aut, ale żadno nie jechało w tą stronę, gdzie ja jadę. Stoję na pewno dobrze, bo się tam pytałem kilku ludzi. W końcu podjechał jeden gościu i powiedział, że jedzie w to miejsce dokładnie, ale jutro o dziewiątej. Więc chwilę jeszcze postałem, poczekałem. Może coś przyjedzie. Wziąłem od niego numer. Umówiłem się z nim jutro w tym samym miejscu na dziewiątą czterdzieści. Jeszcze druga opcja się trafiła, bo nie mogłem się do niego dodzwonić, do tego człowieka. Więc zapytałem jednego gościa na ulicy, czy zrobi to dla mnie. Zadzwonił i powiedział mi po rozmowie, że mam tutaj pociągi, które jeżdżą po całych Niemczech przez miesiąc za dziewięć euro. Na cały miesiąc mam właściwie taki pociąg i mogę nim nawet pod granicę sobie podjechać, więc co, czego bym nie wybrał, to na pewno idę teraz e, coś zjeść i się napić zimnego, bo już jest e, ciężko. Świeci słońce bardzo mocno. Jest tak z trzydzieści, nie wiem, nie wiem ile, no nie chcę zgadywać, jest w chuj gorąco. Kark mnie już piecze. Nie chcę dostać udaru tutaj jakiegoś dziwnego, więc idę na stację po wodę i potem do takiej restauracji, widziałem jakaś taka fajna, do północy jest otwarta, i pójdę sobie coś oszamię, naładuję telefon i potem może na pociąg. Tak też bywa. Czas na pierwszy prysznic w kibelku na stacji. Mydełko jest. Ręcznik jest. Hyc. To była jedna z najlepszych decyzji. Buciki to już są do wywietrzenia. Dobrze, że wziąłem sobie Velio. Drugie buty, trampeczki. Zaraz sobie je wymienię i idę coś zjeść. Tutaj też rysuje się bardzo fajna różnica pomiędzy poradzę sobie, a dam radę. Dam radę, jeszcze trochę, jeszcze trochę dam radę. Gdybym zachował się tak, że dam radę i zostałbym na tym słońcu jeszcze tak z dwie godziny, czekając na ten autobus i wmawiając sobie, że zaraz coś przyjedzie na pewno, To pewnie bym dostał udaru i czułbym się bardzo źle nawet w samochodzie będąc. E, już byłem bardzo wyczerpany. Chciało mi się pić, wody miałem mało i cały śmierdziałem tak naprawdę. Buty już są w dosyć ciężkim stanie. Koszulka też już miała ślady potu, spodenki, gacie, wszystko. Więc poradziłem sobie w ten sposób, że wróciłem na stację, umyłem się, przebrałem i czuję się dobrze, a nigdzie mi się nie śpieszy. Na tym polega cała ta wolność właśnie, że w każdym momencie mogę sobie odejść gdzie chcę, zrobić co chcę właściwie. I jest dobrze, nic mnie nie goni. Także poradzić sobie pomiędzy dam radę. Przed chwilą do mnie podeszła Polka, bo usłyszała, jak rozmawiam po polsku. Taka starsza pani Ewa, która tu się opiekuje, jest po prostu opiekunką. I właśnie podeszła do mnie zapytać się, co robię i tak dalej. Pogadaliśmy i powiedziała mi, gdzie mam ten bilet za dziewięć euro naładować i powiedziała mi, którym pociągiem się dostać gdzie. Także wszystkie informacje mam. Wiem, że gdzieś tutaj jest jeszcze basen za cztery pięćdziesiąt tam na cały dzień taki odkryty. No i fajnie, ci wszyscy ludzie do mnie przychodzą, pomagają mi, za dużo nie muszę robić w sumie, oprócz tego, żeby być wytrwałym i pozytywnym. Także jest super. Kontynuuję moją drogę po żarcie. E, bardzo ciekawa rzecz się wydarzyła przed chwilą. E, od czasów Erasmusa, gdzie tam sobie coś zrobiłem w piętę i przez to moje kolano, które jest tam przekoszone trochę, zawsze jak chodzę w takich płaskich butach, a nawet normalnie w normalnych butach, to czuję, jak mnie boli e, pięta od spodu i tak mi się ciężko idzie. I teraz znalazłem taki kijek i od razu bez myślenia go wziąłem i tak jak wszystko zresztą obserwuję, wziąłem z jakiegoś powodu zapewne i zacząłem sobie chodzić tak, że odciążać tą nogę, tą, która mnie boli, czyli prawą. Czyli chodzę tak, jak sobie idę, to idę już tak dziesięć minut i nie boli mnie w ogóle nic. Nic a nic. Także dziękuję za kijek. Będę sobie troszkę chodził tak, mam nadzieję, że trochę pomoże. Może ktoś mądrzejszy to ogląda i powie mi, o co może chodzić, ale pewnie po prostu sobie odciążam nogę. I tyle. O, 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 o. Fajne, fajne, podoba mi się.
A więc, robiąc podsumowanie od razu tego wieczoru, gdyż jest dosyć późno, zostałem w końcu w Stuttgarcie, bo tak, bo stwierdziłem, że nie ma sensu się na siłę pchać i stać tam i grzać się. Szukałem miejsca, żeby zjeść i znalazłem bardzo fajny bar, gdzie dostałem Wi-Fi, gdzie mogłem wam opublikować już te, ten drugi dzień. I poznałem <laughs> zajebistego gościa, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Może gdzieś tam później go pokażę wam. Nie zrobiłem zdjęcia, w sumie może bym to zrobił. No i co? Trafiłem do tego baru, zamówiłem sobie tam pizzałkę, zamówiłem sobie piwko i pogadałem chwilę z gościem, zapytałem go, czy są tu jakieś wieczorem rzeczy do porobienia, ale jest wtorek, więc tak średnio. I w końcu podszedł do mnie i powiedział, że przyniósł mi piwo kolejne i powiedział, że na jego koszt, że wszystko w ogóle, co dzisiaj zamówiłem, na jego koszt. Także porozmawialiśmy sobie później jeszcze, posiedziałem z jego znajomymi i naprawdę było zajebiście. Idę teraz poszukać sobie miejsca do spania. Jestem w mieście, ale gdzieś tu jest park, więc pewnie coś znajdę. Mm. I <laughs> chciałem tylko powiedzieć, że przyjechałem tutaj do Niemiec z dwustoma, miałem dwieście euro w kieszeni, a mam teraz dwieście trzydzieści. Myślę, że więcej, bo jeszcze mam te eurasy jakieś tam pojedyncze. Także e, całkiem nieźle idzie. Jest, no zawsze jest trudno, ale ta nagroda jest cudowna, więc chyba na dzisiaj to wszystko. No, idę znaleźć miejsce do spania. Powiem wam jeszcze, na czym polega moje bezpieczeństwo. E, nie jest to takie głupie zaufanie wszystkim dookoła. E, nawet jak idę teraz przez miasto, to mam przy sobie gaz pieprzowy cały czas w ręce, ale nigdy nie myślę o tym, że cokolwiek się stanie. To jest, ja go tylko trzymam, tak, gdyby cokolwiek się miało stać, ale nigdy nie dopuszczam do swojej głowy czegokolwiek, że nie wiem, coś mi zaraz wyskoczy zza rogu, czy ktoś mnie, nie wiem, zacznie przeszukiwać, czy zagrozi mi czymkolwiek. Ja po prostu mam, w razie czego, ale nigdy nie myślę o tym w ten sposób. To jest takie zabezpieczenie tylko, ale nie łażę sobie z pustymi rękami i też nie ufam wszystkim dookoła. Po prostu ja im wysyłam dobrą energię. Jeżeli oni, jeżeli czuję od nich to samo, to tworzy się zaufanie, tak jak dzisiaj. I to wszystko. Jak czuję, że z kimś w ogóle nie wajbuję, nawet nie zaczynam jakiejkolwiek konwersacji, nawet nie próbuję się zbliżyć do tej osoby i to mnie trochę chroni. Także są różne sposoby na zabezpieczenie się.
Na pewno nie jest to paniczny strach, na pewno nie jest to patrzenie na wszystkich spod byka. To jest dawanie wszystkim tego, co masz najlepsze w sobie i ewentualna samoobrona. I to wszystko. Więc tak, to jest droga, gdzie jutro mam odbiór od tego ziomeczka. To jest salon Volkswagena. To jest bardzo ładny trawnik. To są jakieś drzewka. Myślę, że tu pomiędzy drzewkami będzie idealnie.